Propozycja lokalnej organizacji turystycznej Księstwa Świdnicko-Jaworskiego skierowana jest do osób, które wolą wolny czas spędzić aktywnie niż w domu przed telewizorem. Celem imprezy jest pokazanie mieszkańcom, że nie trzeba wyjeżdżać na dalekie zagraniczne wycieczki, aby zwiedzić i zobaczyć malownicze zakątki.
Taka propozycja, która też zresztą wypływała od mieszkańców w czasie kongresu, kiedy mieliśmy punkt informacji turystycznej wystawiony na zewnątrz, to dużo osób przychodziło z takimi pytaniami, czy coś takiego zorganizujemy, więc to jest jakby odpowiedź na to zapotrzebowanie.
Na Przełęcz Sowią uczestnicy dojadą autokarem. Do wycieczki będzie można dołączyć w Świdnicy, Świebodzicach, Strzegomiu, Jaworze i Bolkowie. Wyjazd planowany jest około godziny ósmej czternastego lipca, powrót tego samego dnia około godziny dwudziestej pierwszej. Koszt na jednego uczestnika to trzydzieści złotych, w tym organizatorzy zapewniają przejazd tam i z powrotem, grilla, ubezpieczenie i przewodnika.
Jedziemy sobie do Karpacza, tam z przełęczy Sokolej udajemy się na Śnieżkę. Schodząc ze Śnieżki po drodze, żeby doładować akumulatory, na terenie schroniska Samotnia zaplanowaliśmy grilla, poczęstunek, kawy, herbaty, tak żeby można było chwilę odpocząć. No i schodzimy w, również do Karpacza w innym miejscu, ale autobus ponad, po nas tam przejeżdża. To jest też pod tym kątem dobre, że jeżeli wyruszymy sobie sami samochodem, to jesteśmy w stanie dojechać w jedno miejsce i w to samo miejsce musimy wrócić. Tutaj nasza propozycja jest taka, że w jedno zawozimy, a z zupełnie innego odbieramy, więc dużo dłużej można iść.
Zapisy oraz szczegółowe informacje dostępne są pod numerem widocznym na ekranie bądź w siedzibie informacji turystycznej na Świdnickim Rynku.